Były sekretarz generalny NATO Javier Solana otrzymał w sobotę Nagrodę Jana Nowaka-Jeziorańskiego. Wyróżnienie wręczono podczas gali w Ossolineum we Wrocławiu.
Że laureatem nagrody w 2024 roku jest Javier Solana. Nagroda została przyznana za pracę na rzecz zjednoczonej i bezpiecznej Europy, a w szczególności za wsparcie euroatlantyckich aspiracji Europy Środkowej i Wschodniej. Zapraszamy.
Moją obsesją było otwarcie NATO na nowych członków, szczególnie na Polskę, bo Polska była wówczas najważniejszym krajem, który powinien był dołączyć do NATO. Kraj, który pokazał swoją determinację, który walczył przez lata. Pokazywał, że wartości NATO były w sercu tego kraju. Byłem dumny, że Polska dołączyła do NATO w okresie, gdy to ja byłem sekretarzem generalnym paktu. Przypomniał, że kilka lat później był przedstawicielem Unii Europejskiej do spraw wspólnej polityki zagranicznej i bezpieczeństwa i wówczas mógł jeszcze bardziej pogłębić swe relacje z Polską. Dlatego jestem szczęśliwy, że otrzymuję tę nagrodę. Raz jeszcze, Javier Solana kocha Polskę. Można powiedzieć, że to jest romans, który będzie trwać do ostatnich momentów mojego życia. Z głębi serca dziękuję.
Thank you very, very much.
Przez lata wielu pracowało nad realizacją tego marzenia. Na finiszu wsparcia udzielił Javier Solana, który do NATO również przeszedł długą polityczną drogę. Już od czasów studenckich pochłaniała go działalność polityczna o wyraźnie lewicowym charakterze. Konsekwencją były niemal dwie dekady pracy parlamentarnej i rządowej u boku socjalisty Felipe Gonzáleza. W 1995 roku trafił do polityki międzynarodowej, zostając sekretarzem generalnym NATO. Podczas 4 lat kadencji ceniony był za sprawność dyplomatyczną i skuteczność działania. Z sukcesem prowadził negocjacje zarówno pomiędzy państwami NATO i spoza NATO.
Podczas konferencji na zakończenie swojej kadencji Solana przypomniał ważne dla niego momenty. Z politycznego punktu widzenia są dwa bardzo poruszające momenty. Pierwszy z nich był w maju 1997 roku, chyba 15 maja, kiedy to domykaliśmy umowę z Rosją. Tej nocy finalizowaliśmy akt stanowiący NATO-Rosja, który został potem formalnie podpisany 27 maja w Paryżu. Drugi moment to przyjęcie trzech nowych członków do paktu, kiedy to flagi Polski, Republiki Czeskiej i Węgier zostały zawieszone przy wejściu do siedziby NATO.
Laureata. Chciałabym zaprosić teraz na scenę prezydenta Wrocławia, pana Jacka Sutryka. Panie prezydencie, zapraszam.
Dziś są tu z nami inni jeszcze architekci misji Jana Nowaka Jeziorańskiego. Cytuję: w kwietniu jako pełnoprawni członkowie Sojuszu wspólnie celebrować będziemy w Waszyngtonie uroczystość 50-lecia NATO. Pomyślmy wtedy z dumą, że potrafimy zrozumieć lekcje historii. Pomyślmy o przyszłości z nadzieją, ale i twardym postanowieniem zapewnienia lepszego XXI wieku. To mówił oczywiście nasz dzisiejszy gość w roku 1999, obecny tutaj wśród nas pan prezydent Rzeczpospolitej Aleksander Kwaśniewski. Kłaniam się, panie prezydencie, i dziękuję za dopełnienie wówczas tych wszystkich dyplomatycznych starań wprowadzających Polskę w struktury Paktu Północnoatlantyckiego. Panie prezydencie, także i my dzisiaj przyjmujemy na siebie, myślę, zobowiązanie budowania osadzonego na pokoju XXI wieku.
Myślę, że nie można powiedzieć, kiedy to się skończy. I myślę, że nawet gdy ktokolwiek mówi, tak jak Trump, że on jest gotów to skończyć szybko w jeden dzień, to to jest prawdziwie niebezpieczne, bo to oznacza, że decyzje zostaną podjęte ponad głowami Ukraińców. To, co widzimy dzisiaj i co określa ten obraz, jest po pierwsze agresja rosyjska, agresja Putina, której finału nie widać, bo Putin chce zdobyć całą Ukrainę. Jego nie zadowoli tylko to, co ma, czy to, co kupuje. On chce po prostu mieć Ukrainę w swojej sferze wpływów, bo to jest jego idea wielkiej, wielkiej Rosji. Bez wielkiej Rosji bez Ukrainy nie ma. On potrzebuje i chce całej Ukrainy, więc agresywna polityka będzie przez niego kontynuowana. Być może gdyby coś się stało, Putin odszedł, może będziemy mieli 2-3 lata jakiegoś krótkiego oddechu, ale jestem przekonany, że następcy Putina będą również szli podobną drogą, czyli budowy tej bardzo imperialnej pozycji Rosji kosztem Ukrainy. Drugi element, który jest widoczny i który bardzo trzeba doceniać, to jest ukraińska determinacja, gotowość do walki.
Odwaga, wielka ofiara, którą płacą. Największa słabość dzisiaj Ukrainy wynika z ograniczonych zasobów ludzkich. Oni muszą mieć broń i dostają tą broń, czasami za wolno, ale Zachód im pomaga. Natomiast gdy chodzi o zasoby ludzkie, no to 40-milionowy naród ma kolosalne kłopoty z tym, ale walczy. Walczy i tak jak byłem ostatnio 30 maja w Kijowie, to tam nie ma nastroju tego, co my nazywamy Ukrainian fatigue albo war fatigue, jakiegoś zmęczenia. Nie, oni są zdeterminowani w tej walce, choć oczywiście trudności są kolosalne. Mamy czynnik, który być może najszybciej pokaże nam, jakie są możliwe scenariusze, to są wybory amerykańskie. To jest listopad i właściwie, mimo że prezydent obejmuje władzę w styczniu, no to od listopada będziemy mieli albo sytuację, którą znamy, czyli prezydenta Bidena, którego postawa wobec Ukrainy jest godna najwyższego szacunku, albo nieprzewidywalnego prezydenta Donalda Trumpa, który co wymyśli, zobaczymy, ale mogą być to bardzo niebezpieczne z punktu widzenia i Ukrainy, i pokoju w świecie pomysły, łącznie z osłabianiem NATO, co było moim zdaniem katastrofalnym wręcz błędem samej Ameryki, bo ona NATO potrzebuje dla swoich interesów również. Trudno więc znaleźć tu jakikolwiek scenariusz, który mógłby być, no optymistycznym to w ogóle nie mówię, ale taki, który mógłby być w miarę realistyczny. Pyta Pani o NATO. Ja nie mam żadnej wątpliwości i mówię o tym od wielu lat. Jeżeli chcemy Ukrainie zapewnić realne bezpieczeństwo po wszystkich doświadczeniach, jakie mieliśmy z referendum budapesztańskim 1994 roku, z aneksją Krymu w 2014, z wojną 2022, jedyną realną, rzetelną, uczciwą gwarancją jest członkostwo w NATO. Jest członkostwo w NATO. Tym bardziej ono jest moim zdaniem uzasadnione, że dzisiaj poprzez i pomoc, jaką udzielamy, no w dużej części Ukrainy jest już w NATO. Ona korzysta z broni natowskiej, ona jest szkolona przez NATO, ona ma dostęp do tajemnic natowskich także. I myślę, że będzie czymś naturalnym, jeżeli ta wielka i bardzo doświadczona w boju armia no będzie w strukturach natowskich, także podlegając wszystkim zasadom wewnątrz natowskim, włącznie z cywilną kontrolą nad wojskiem, co będzie dużym tematem po zakończeniu już działań wojennych. Więc to jest moja odpowiedź. Czy to jest realne? No na pewno to jest do negocjowania, na pewno o tym trzeba rozmawiać i im więcej państw, Polska jest tu akurat bardzo aktywna, ale im więcej państw będzie mówiło jasnym głosem, że tak, że to jest ta gwarancja bezpieczeństwa, którą musimy wbrew i mimo oporu rosyjskiego dać Ukrainie, no To jest jakaś szansa. Jeżeli zaczniemy mówić, że NATO nie należy się Ukrainie, to obawiam się, że wojna będzie trwała latami, a konflikt ukraińsko-rosyjski jest na pokolenia, ponieważ poziom nienawiści, jaki jest dzisiaj w tej chwili między, no, wynikający z tej agresji, wynikający ze zbrodni, jakie dokonywane są przez Rosjan, choćby tego porywania i rusyfikowania dzieci, no, to są sprawy, nad którymi nie da się przejść do porządku dziennego wraz z zakończeniem wojny. To będzie żyło w świadomości narodu ukraińskiego bardzo długo i to jest na pokolenia. Ta reconciliation, to pojednanie dzisiaj w ogóle jest rosyjsko-ukraińskie, jest trudne do wyobrażenia.
Jeszcze raz bardzo chciałam panu gratulować tegorocznej nagrody i podziękować za to, co zrobił pan dla naszego kraju. Cieszą nas te słowa o tym, że Polska byłaby na pierwszym miejscu zawsze w pana biografii. Krótko na koniec kilka słów do Polaków, których, no, tak jak pan mówi, ukochał pan sobie w tej <laughs> relacji romantycznej niemalże z naszym krajem. Dzisiaj, 25 lat po tych kluczowych wydarzeniach, co by pan powiedział?
I don't think you need my words. You have me <laughs> as a friend.
Rozmowy pokojowe zawsze trzeba prowadzić, próbować prowadzić, ale żeby rozmowy pokojowe się udały, no muszą być dobre intencje i właściwie określone cele. Dzisiaj moim zdaniem Putin nie chce prowadzić rozmów pokojowych, dlatego ich nie ma. To, co mówi Putin jako projekt pokojowy, jest de facto żądaniem kapitulacji Ukrainy i na to ani Zełenski, ani nikt na Ukrainie, myślę, żaden obywatel zgodzić się nie może. Zawieszenie broni jest bardzo niebezpieczną kwestią, bo z jednej strony ono wywołuje takie pozytywne reakcje, że no jest to zaprzestanie rozlewu krwi, więc z humanitarnego punktu widzenia to się może podobać szczególnie tym, którzy są daleko od Ukrainy i którzy już są zmęczeni tą wojną. Ale ryzyko przy złych intencjach Rosji, przy agresywnej polityce Putina jest takie, że on ten czas zawieszenia broni wykorzysta dla przegrupowania sił, dla wyprodukowania większej ilości amunicji, dla odświeżenia frontów i przygotowania agresji, która pójdzie dalej na Ukrainę. Czy ona grozi Polsce? Myślę nie. Polska jako członek NATO jest mniej bezpieczna niż była przed rozpoczęciem wojny, ale jest ciągle bezpiecznym krajem. Natomiast dla Ukrainy zawieszenie broni może być pułapką.